Mam na imię Janusz, jestem użytkownikiem fotela PW390. Podczas zakupów w Katowicach mieliśmy chwilę czasu z rodziną na obejrzenie kilku sklepów i akurat trafiłem do sklepu firmowego Pro-Wellness. Oczywiście skorzystaliśmy z usług foteli masujących. No i bardzo mi się to spodobało zarówno mnie, jak i córce, jak i żonie. Po wyjściu z salonu firmowego już wiedziałem, że ten fotel będzie mój. I postanowiłem czekać na okazję, kiedy te fotele będą w jakiejś korzystnej cenie, przecenie. Obserwowałem internet, akurat zdarzyła się promocja. Szybka decyzja, zakupiłem. Telefonicznie zadzwoniłem do firmy. Bardzo miła pani powiedziała mi o wszystkich szczegółach dotyczących dostawy tej promocji. I uzgodniliśmy to jeden dzień czasu i fotel już był u mnie. Mam bardzo siedzący tryb pracy. No i od czasu do czasu jednak te plecy bolą. Małżonka też narzekała. Stwierdziłem, że może to jest dobre rozwiązanie. Nie płacić na przykład za masaże co jakiś czas, mieć fotel u siebie w domu pod ręką. Bardzo przyjemne zaskoczenie. Nigdy nie siedziałem na takim fotelu. To był pierwszy raz. No i stwierdziłem, że warto zainwestować te pieniądze i go zakupić. Znaczy na pewno te z wyższej półki miały dodatkowe jeszcze funkcje, ale ten model akurat PW390 był bardzo uniwersalny. I moim zdaniem za te pieniądze warto go było zakupić. Przyjechała ekipa dwóch panów. Fotel był podzielony na dwie części. Przedtem on był na samej górze w pokoju córki, bo akurat tu mieliśmy remont. No ale szybko go złożyli, przetestowaliśmy. Panowie mi tam wytłumaczyli te najważniejsze opcje i powiedzieli, że jeżeli by był jakiś problem, można do nich dzwonić, także oni udzielą wszelkich informacji. Podbiliśmy gwarancję i myślę, że pół godziny to trwało z wniesieniem, z wszystkim.
Córka, małżonka, rodzice, każdy sobie go chwali, ponieważ nie mieliśmy wcześniej do czynienia z takim fotelem. No i może to był błąd, że tak późno dopiero kupiliśmy go. Generalnie do miejsc ten fotel bardzo lubią moje psy, bo po prostu jak są tutaj poduszki, to one sobie na nich leżą i nie masują się. Nie. Znaczy generalnie po pracy, jak już jest taka pora po posiłku, godziny bardziej wieczorne, przeważnie używam relaksu na tych najwyższych ustawieniach, bo najbardziej mi on odpowiada. Małżonka dużo używa terapii, też na tych najwyższych ustawieniach. Córka różnie. Córka tak miesza tymi programami. Masażysta robi to punktowo. Wie, w którym punkcie na przykład uderzyć mocniej, rozmasować. Jest taki bardziej dokładniejszy. Natomiast fotel robi to powierzchniowo, no, po całości. Czy odczuwam jakieś różnice? No, myślę, że masaż, tak szczerze, przez osobę taką naprawdę dobrą osobę, która zna się na rzeczy, jest na pewno lepszy, ale pod względem ilości takich dokonanych masaży przez masażystę, no to ten fotel go w zupełności wyprzedza, bo można to zrobić o każdej porze dnia i nocy. Umówienie z masażystą trochę trwa, dojazd. Jest to bardziej wygodne, moim zdaniem. Fotel jest bardziej wygodny w obsłudze niż umawianie się z masażystą na terminy. Zdecydowanie tak, ponieważ jak wspomniałem, mam ten siedzący tryb pracy. Przed zakupieniem tego fotela miałem no dosyć czasami solidne takie bóle w plecach. Odczuwałem te plecy tak, jakby mi ciążyły. No, masowanie się na tym fotelu na pewno mi to poprawiło. Ulżyło mi też w tym, czasami był to taki ból nie do zniesienia. Natomiast no tutaj odczuwam na pewno ulgę. Jako kosmiczny mebel, tak każdy mówi, ponieważ no, na pewno dla niektórych też jest to nowość. No i każdy chce spróbować usiąść i pomasować się. No i każdy stwierdza, że jeżeli go będzie stać, to chętnie by zakupili taki fotel.
Pozytywnie zaskoczyło mnie przy tych funkcjach różnych krążki, które biegną po tylnej części ciała. One są naprawdę rewelacyjne i odczuwa się je i dają naprawdę ukojenie na kręgosłup cały. To mnie naprawdę zaskoczyło na plus. Tak, zdecydowanie tak. Na pewno wiązało się to z jakimiś wyrzeczeniami, bo fotel nie jest tanią rzeczą, ale obiektywnie, jeżeli to by rozłożyć w czasie i na przykład zliczyć ilość wizyt u masażysty, to na pewno się zdecydowanie bardziej opłaca kupić fotel niż co jakiś czas, nawet nie wiem co, raz w tygodniu być u masażysty. Oczywiście bardzo szybki kontakt, obsługa. Jak byliśmy w salonie, pani nam wszystko wytłumaczyła, jakie funkcje. No, też zachęciła nas, zwłaszcza mnie, do zakupu. A już sam zakup to naprawdę bardzo szybka operacja, zero komplikacji.